Serwus, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry League of Legends Wild Rift. Dzisiaj nie pogramy ani od brązika do diamencika, ani nie przetestujemy nowej postaci na klasyku. Dzisiaj zagramy sobie wyjątkowo w tryb Aram. No, z reguły nie gram tego trybu, natomiast na potrzeby odcinka i z własnej chęci mam ochotę go przetestować, dlatego zobaczymy, jaką postać dostaniemy, zobaczymy, kim zagramy. Zanim się tego dowiemy, chciałbym was prosić, żebyście zostawili łapę w górę, aby ponownie wrócić na ścieżki, na szczyt, czyli zrobić progres. Dobijmy ich 100, będę wam bardzo wdzięczny oraz zasubskrybujcie kanał, aby nie ominęły was kolejne materiały i żebyście dostawali powiadomienia na karcie subskrypcji w każdą środę, piątek oraz niedzielę, że Soulson wrzucił nowy materiał. A teraz zapraszam was do... Uwaga, kto się spodziewa? Nikt się nie spodziewa? Halo, na co zapraszam? Na co zapraszam? Zapraszam na pytanie odcinka! Dzisiejsze pytanie odcinka jest od użytkownika Bartuś, który zapytał, czy zagrasz jeszcze Kagurą? A jeżeli tak, to pokażesz jakieś fajne buildy, taktyki i tym podobne? No i Bartuś, muszę ci powiedzieć, że podziwiam twój upór w pytaniu i twój właśnie tutaj wytrwałość w zadawaniu tego samego pytania pod każdym odcinkiem zostanie nagrodzona, ponieważ no, stwierdziłem, że jak najbardziej w jednym z kolejnych odcinków zagram Kagurą jeszcze raz. Natomiast co do buildów, taktyk i tym podobnych, to raczej ci nie pokażę nic nowego, czego byś nie wiedział albo czego byś nie mógł znaleźć w internecie. No bo nie chcę tracić na Kagurę też zbyt dużo czasu, żeby się uczyć jakichś tutaj specjalnych taktyk, czy budować własne buildy. Skoro ja tą postacią nie gram z reguły, będzie to bardziej taka jednorazowa gierka, więc no tutaj jak najbardziej nie chciałbym na nią tracić czasu. Dlatego buildów, taktyk i tym podobnych innych tipów ci nie pokażę. Natomiast widziałem, że w komentarzu pod jednym z odcinków ktoś już ci podrzucił jakiś kanał, który specjalizuje się właśnie w grze Kagurą i tam podobno możesz znaleźć jakieś fajne buildy, taktyki i inne, więc no zajrzyj tam i tam myślę, że coś ciekawego znajdziesz. Ja po prostu rozegram meczyk za właśnie <laughs> twoją wytrwałość. 9 razy zapytałeś o to. Szacuneczek. A pan Cegiełka poleca nam uczyć się języka enchantu Minecraft do ściągania. I ja mam takie delikatne what the fuck, jakby to miało działać, w sensie, że co, że z ziomkiem z klasy uczycie się tego języka, kujecie, zamiast kuć na sprawdzian, kujecie 14 miesięcy język enchantu Minecraft i co, i później na jednym sprawdzianie się ugadujecie, że co, że on na migi cię będzie wysyłał <laughs> ten język enchantu, w sensie odpowiedzi? Nie wiem, nie mam pojęcia, jakby to miało działać. Jeżeli komuś się to przyda, albo przydało, bo być może to jest bardzo dobry tip, po prostu ja go nie ogarniam, więc jeżeli komuś się to przyda, to koniecznie napiszcie w komentarzu, czy to działa. <laughs> No a jeżeli macie coś innego do polecenia, no to serdecznie zachęcam do dodania przed komentarzem hashtag polecam i wtedy rzecz, którą polecacie. Dzięki temu mogę to znaleźć i wrzucić do odcinka. No a jeżeli macie inne pytanie, które zaintryguje społeczność naszą, która nas tutaj ogląda, no to zadajcie je również przed pytaniem, przed komentarzem, dodajcie hashtag pytanie. No i co? I wtedy widzimy się w odcinku, ja na to odpowiem i myślę, że wszyscy będą szczęśliwi. Dzięki wielkie za wysłuchanie, mam nadzieję, że tip wam się spodobał i że na pytanie odpowiedziałem wystarczająco dobrze, a teraz zapraszam was już do gameplayu. No jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Jak widzicie, postaci następujące: Fiora, Diana, Vayne, Darius oraz Miss Fortune w naszej drużynie i zagrałem przeciwko Wukongowi, Draven, Orianna, Master Yi i Janna. Janna ze skinem Świętego Miecza. Fajny skin. Fajny skin, nie powiem. No i co? I moim zdaniem przeciwnicy mają... Nie wiem, co mają, bo nie zdążyłem zauważyć. No trudno. Dlaczego gramy Fiorą? Przecież Soulson mogły wziąć Akali. Już wam mówię, moi drodzy. Gramy Fiorą tylko z tego względu, że dużo osób pisało o Fiorze i Fiora mi się wydaje, że tutaj może fajnie namieszać, jeżeli się odpowiednio nafidujemy, spozycjonujemy, możemy robić nawet penty, więc no Fiora tutaj może być naprawdę ciekawa. Zobaczcie, tutaj o... Okej, trafiony. Dostaliśmy asystę, to się liczy. Tutaj goldzik oczywiście się liczy. Staram się last hitować tutaj, żeby mieć jak najwięcej golda, żeby tutaj zagrać na początku na spokojnie, sobie defensywnie, nie tracić dużo HP, last hitować ile się da, a dopiero później się w nich wbijać i zabijać ich. 50 golda, świetnie. I jakiś kill, zajebiście. Więc tak słuchajcie, no tak na spokojnie, nie? Na spokojnie trochę. <laughs> Powiedział Soulson, po czym się w nich wbił <clears throat> na pełnym ekwipunku. <laughs> Dobra, fajnie, tutaj się na spokojnie... O, podbicie powietrze, oj, oj. Fajnie, tutaj sobie na spokojnie farmimy, nie chcemy za szybko umierać, żeby też kupować sobie przedmioty i jak najmniej umierać. Więc tutaj chcemy bardziej z tyłu stać i trochę farmić. Jesteśmy 1-0-3, tutaj Wukong się wbił. Master Yi bardzo ładnie wyciągnięty. I jest zabity. Świetnie. Postaramy się teraz tutaj last hitować. Widzę, że przeciwnicy trochę odpuścili, sojusznicy trochę odpuścili te last hity na rzecz walki z przeciwnikami.
O. No i umarliśmy, trochę za szybko. Nie chciałem jeszcze umierać. Nie chciałem tak szybko umierać. Ale dzięki temu możemy sobie kupić żądełko i tutaj coś jeszcze. Nie wiem, czy nie poczekać na moc trójcy. Tak, poczekamy ewidentnie na moc trójcy, to jest już. I idziemy z mocem trójcy, czyli w sumie umarliśmy w całkiem okej momencie. Moim zdaniem śmierć, kiedy możemy kupić jeden itemek, to jest okej śmierć. Ale postarajmy się nie umierać i tak. Postarajmy się tutaj last hitować i zabijać przeciwników. Tak jak na tym ta gra w końcu polega, nie? Na last hitowaniu i zabijaniu przeciwników. No i nie dawaniu się obijać, a my dajemy się dosyć mocno obijać, więc tutaj tak na spokojnie z tyłu sobie stańmy. Wykorzystajmy naszą drużynę jako tarczę tak naprawdę. Tak jak robi to Diana. I wbijajmy się tylko w odpowiednich momentach, tak jak teraz na przykład tam się wbiliśmy. Chyba zabity z ręki sojusznika, nie z naszej, szkoda. Ale fajnie, tutaj możemy ich obijać. Nie wiem, czy bym się nie chciał w nich wbić generalnie, ale mocno obrywamy. Mocno obrywamy, a nie chciałbym tak mocno obrywać. Nie wiem, czy się w nich nie wbijamy. Nie, nie wbijamy się, poczekajmy. Poczekajmy, co się wydarzy. Za 25 sekund jest <laughs> Co ta Janna w ogóle mnie irytuje tutaj? Ała, ej, zostaw nas, zostaw nas, ziomek. Nie, przecież gdybym ją zabił, przecież gdybym zabił tą Oriankę, słuchajcie, no to byśmy mieli tam pentakilla, na spokojnie. Na spokojnie byśmy mieli tam pentakilla, słuchajcie, oni by tak zostali pięknie obici. W sensie zostali pięknie obici. Tam dosłownie jeden autoatak w Orianę i tak naprawdę mamy pentakilla, bo Darius też by nam nic nie zrobił. A pozostali przeciwnicy <clears throat> to słabi przeciwnicy. No ale niestety zostaliśmy pokonani tutaj, no cóż. Jakie życie, taki rap, jak to się mówi, nie? No nie, no nie, co za Janna, jak ja nie lubię Janny. Janna jest przeklęta. Janna, umrzyj. Dobrze. Nie, to Wukong umarł. Dobrze. Weźmy im to, weźmy im to, weźmy im to, wieżę. Zabijcie tą Jannę, co tam jest, co ona sobie, no, co ona sobie myśli, co? Co ta Janna sobie myśli? Ja przestań mnie obijać. Chodźcie wziąć tutaj tego. Chodźcie wziąć tutaj heala. Na spokojnie sobie weźmiemy. Niedużo. Troszeczkę. Postarajmy się tutaj last hitować, bo widzę, że tutaj nam słabo idzie to last hitowanie. Myślałem, że będzie chciał nas ultować 10 sekund do heala naszego, więc również się po niego udajmy. Spingujmy, że tutaj jest w drodze heal. Diana się tam wbiła, okej.
Okej, przeciwnik zabity. Mamy mało golda, nie chciałbym jeszcze umierać, ale musimy trochę tutaj bardziej się angażować w teamfight. Tutaj Orianna nas mocno bija, boję się jej. Ja się po prostu najzwyczajniej w świecie boję Orianny. Dlatego nie mogę podejść. Ile mamy golda? 7000, więc no nie jest źle, ale nie jest to jakoś ultra, ultra dużo. Możemy ją obijać, ale dużo jej nie robimy tymi takimi doskokami. Ktoś użył heala, ktoś tutaj kogoś leczył. Możemy kupić jeden duży itemek, jest to dobra informacja. Możemy tutaj spróbować zabrać... O, spadam stąd, dobrze, udało się wyhealować. No i tutaj walka. A więc wojna. Udało się zabić Mastera, niestety umarliśmy. Tutaj nasz ult nas nie wyhealował, ale to nic nie szkodzi, możemy się cofnąć po ostrze zniszczonego króla. Tutaj bardzo ładnie Wayne przybiła do ściany tego Wukonga, ale niestety teraz wszyscy poumierają, chociaż to Wayne gra fajnie. Wayne. No i Darius wraca na linię defować. No i myślę, że teraz Wukong tarcza. Tarcza, oczywiście. Oczywiście, że tarcza od Janny. Jakby inaczej. Chyba ten odcinek nazwę Tarcza Szmato Jano. Tarcza Szmato Rojo jeszcze istnieje na YouTubie? Muszę sprawdzić, tak dawno gościa nie oglądałem. Tak dawno gościa nie oglądałem. Aj no, prawie go tutaj zabiliśmy. Hej, puść go! Powiedziałem, puść go! Okej, no teraz możemy trochę bardziej agresywnie pograć. No i wbitka. Bum, bum, dziwki. Dobra, spadam stąd, bo nas jeszcze zabije i co wtedy? Ale ładnie, ładnie ta Janna obija. Chociaż my już też robimy swoje, więc tutaj bardzo fajnie. Chodźcie, chodźcie tutaj po heala. Chodźcie tutaj po heala. Ziomeczki, pipeczki. No i co, i atakujmy ją, zabijmy ją pod tą wieżą. Przecież ona sama tego nie wydefuje. Przecież nie ma opcji. Chyba że się cofnie. Dobrze, mamy wieżę za darmo. No i dalej, to jest myślę, że dobry czas na po prostu na zabicie się. Albo nie? Już nie wiem, tak szczerze, wiecie? Chodźcie, ja go ściągnę. No ale nie spodziewałem się, że mnie zabije tak szybko. Nie zdążyłem użyć drugiej umiejętności, ale przynajmniej wykonałem swoją część zadania i ściągnąłem go do nas, aby nas po prostu zabił. W sensie, abyśmy my mogli go zabić. Bardzo ładnie tutaj Wukong również zabity. Ej, no słuchajcie, my ich tutaj jeszcze porobimy. My ich tutaj jeszcze porobimy na takim low. Chociaż my osobiście nie żyjemy. To nasza drużyna tutaj, zobaczcie, Wayne, co robi, co robi, szalona. Tutaj Darius bardzo ładnie przyciąga, no i Dianka, piękna wbitka tutaj oczywiście. MFK z daleka obija, no i ponownie przeciwnicy nie żyją. Wstaje Master G, ale Master G sam tu dużo nie zrobi. Natomiast my możemy tutaj na spokojnie spróbować go zabić, jeżeli wskoczy w naszą drużynę, bo która jest na low. Jeżeli nie, no to możemy uciec po prostu.
Chodźmy go zabić, chodźmy go zabić. Chociaż on tutaj, boom, nie macie. No i myślę, że to może być nie koniec odcinka, bo widzimy już ewidentnie, że tutaj idzie Wukong do nas. Więc myślę, że dobrym pomysłem mogłoby być wycofanie się. Któż to wie, któż to wie. No ja wiem, że dobrym pomysłem byłoby wycofanie się. Obijajmy ich tutaj, tak sobie skaczmy. Oj, nie trafiony, o nie, najgorzej. Oj, bardzo ładnie nas trafiła. Czemu my tutaj jesteśmy? Co się z nami stało? Oj, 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 spaliliśmy mu... Jak to się nazywa? Guardian Angel, tak? Spaliliśmy mu to, ale to tutaj... No w sensie da to dużo. Da to dużo. Nie wiem, czy tutaj w ogóle Guardian Angel jest dobrym wyborem, bo no, tak naprawdę no, nie kupimy wcześniej przedmiotów, zanim nie umrzemy, a jeżeli nie umrzemy posiadając Guardian Angela, no to nie kupimy przedmiotów. Natomiast umarliśmy my osobiście w dobrym momencie, przez to tylko, że zapewniliśmy się po przedmiot. Spaliliśmy Wukongowi Guardian Angela, no i tutaj ewidentnie możemy defować, chociaż boję się, że teraz moja drużyna może tutaj umrzeć, chociaż tutaj bardzo ładnie Darius wbił się w tego Wukonga, no i możemy tutaj pójść z ostrą kontrą, tak myślę. Tak jak mówiłem, ostra kontra idzie i tutaj myślę, że zabijemy również Jankę, która nam tutaj skutecznie ucieka, niestety. No nie no, Janka nam ucieknie, ale to jest koniec gry, tak sądzę. Janna nam tutaj ucieknie, ale to jest chyba koniec gry, chociaż 7 sekund do Wukonga, więc któż to wie, być może tutaj uda im się jeszcze to wydefować. Nie wiem, sprawdźmy to. Umarliśmy, ale nasza drużyna tutaj wykończy przeciwnego Nexusa. No i tak to by się skończyła gierka na Aramie. Dajcie znać, co myślicie o tym trybie. Ciekawi mnie wasze zdanie. Jak wy podchodzicie do Arama? Czy gracie go bardziej okazyjnie raz w miesiącu, czy być może sobie go pykacie non-stop więcej niż gry rankingowe czy klasyczne? Dajcie znać w komentarzu. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Teraz wam życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.